Witajcie w moim dzisiejszym filmiku, w którym pokażę Wam makietę bitwy na Hoth. Pewnie widzicie, że ręka mi się nie trzęsie, nie nagrywam z telefonu, tylko z kamery na statywie. Okej, zacznijmy od makiety. Makieta rozgrywa się na planecie Hoth. Jest ona zrobiona z trzech dużych płyt szarych i wykorzystałam w niej mój cały arsenał, który zbierałem z planety Hoth. Zacznijmy od strony rebelii. Tu jest taki mały bunkierek. Stoi R2-D2. Tam pilot z karabinem idzie sobie. I taki gościu siedzi i gra sobie na laptopie. Może wy tego nie widzicie. Pewnie wy tego nie widzicie, ale o, ma taki komputerek tam. No i sobie gra. Okej. Dalej. Tutaj wybiega rebeliant. Pilot. Tutaj jest tam ten konik śnieżny, zapakowany. Przepraszam, zapomniałam, jak on ma na imię. Jaka jest jego nazwa? Tutaj jest Han Solo z karabinem. Rebeliant w tej barykadzie. Odczepiłem tamto ten sznureczek. To nie wiem, co to było. Tamto coś, to łączyło te dwa. Według mnie ta wieżyczka też wygląda lepiej bez tego. No i tu jest ta wieżyczka. Tutaj rozwalony statek rebeliantów. I właśnie rebeliant strzela z karabinu, bo udało mu się uciec. Tutaj jeden martwy rebelianta, drugi ginie. To jest wybuch. I kolejny biegnący rebeliant. Tutaj mamy AT-AT, który właśnie zrobił ten wybuch. Strzelił tam. Tutaj ścigacz Rebelii właśnie zaczyna go owijać tym sznurkiem. Na środku jest dwóch pilotów. Nie wiem, sposobem jakoś to pokazać, ale o, widzicie, dwóch pilotów. Okej. No i tu jest to AT-AT. Tutaj mam ścigacza. Tu jedzie. Kierującego Snowtroopera. Martwego Snowtroopera. Snowtroopera, który biegnie.
Tutaj mamy rozwalone działo tego małego droidka Imperium. Niby ten droidek to był w tym ścigaczu na Luke'a Skywalkera 2011 roku, ale niby to jest sonda. No ale... No, jakoś to wygląda, że tu wybuch. Ładnie, to było to działo i ten droidek. Dalej, tutaj mamy taką platformę, tu mamy komputerek. A tu mieliśmy takie działo, które strzelało i właśnie one tu rozwaliło ten statek. A i tutaj z lunetką stoi kapitan. A ten gościu nie wie, że za nim stoi Luke Skywalker z mieczem, który zaraz go ściacha. I tutaj jest jeszcze jaskinia Wampy z martwą wampą w środku i szkielecikiem. O. No i tak oto wygląda moja makieta na Hoth. O. Tak to wygląda. I żegnam Was. Na razie.